Dzień dobry, Anna Augustyn-Protas, Marta Mieloszyk-Pawelec, ekspertka z zakresu mikroodżywiania.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o tarczycy. Tarczyca to jest taki mały narząd, taki motylek, który trzęsie jednakowoż całym naszym organizmem. I okazuje się, że wpływ na jego kondycję ma więcej rzeczy nam, niż nam się zwykle wydaje, bo właściwie dotąd, do tej pory najczęściej słyszymy, że szkodzi jej przetworzone jedzenie, pestycydy, niedobór jodu, a tak naprawdę to nie tylko. I są takie czynniki, które, które mają na, niej, na nią duży wpływ i ją niszczą, jak chociażby głodówki, zbyt długie, radykalne odchudzanie. Jak to jest?
No ja bym chciała powiedzieć, że nie tylko to jest taki mały e, e, narząd, który zarządza całym organizmem, ale moim zdaniem to też jest taki barometr organizmu. Tak? Jego, jeżeli e, nasze hormony tarczycy są rozchwiane, e, to tak naprawdę e, może mieć to związek po prostu z tym, co się dzieje w naszym organizmie. Że tak jakby to wyraża nierównowagę zdrowotną naszego organizmu. E, a jeśli chodzi o właśnie te czynniki, które mogą na tą nierównowagę wpłynąć, to są, tak jak wspomniałaś, właśnie takie sytuacje, gdzie organizm jest niedożywiony, mhm. ponieważ nasze hormony tarczycy są tak zwanymi hormonami kalorygennymi, czyli one są odpowiedzialne za to, żeby nam było ciepło, żebyśmy miały dużo energii, żebyśmy były silne. Jeżeli organizm ma taką nierównowagę, tak, bo czuje się głodny, to zaczyna w, w tym momencie też w taki, może w taki sposób właśnie reagować. Ale są też inne czynniki, na przykład niedobory żelaza też będą bardzo silnie wpływały na...
Opowiadałaś o jakiejś pacjentce, która przyszła, miała bardzo miała rozchwianą tarczycę, a okazało się, że za tym rozchwianiem tarczycy, zachwianiem pracy tarczycy stało to, że ona bardzo długo się odchudzała, była na jakiejś radykalnej głodówce, czym doprowadziła Aha.
Tak, Tak, i między innymi miała niedobory żelaza, ale może też mieć niedobory w tym momencie innych składników, takich jak chociażby e, aminokwasy, z których powstają e, hormony tarczycy, czyli fenyloalanina i tyrozyna, prawda? Już, już, czyli jakby w tym momencie nie mamy podstawowego czynnika do syntezy tych hormonów.
Zbudowania, tak.
Tak, tak.
Mhm.
Kolejnym takim elementem będzie na przykład brak jodu w tym momencie, brak selenu, który też bierze udział w konwersji i budowaniu hormonów tarczycy. Natomiast jeśli chodzi o dobrą pracę tarczycy, są jeszcze dwa takie organy, których tak naprawdę w ogóle nawet w pierwszym pewnie takim skojarzeniu nie wzięłybyśmy pod uwagę. Czyli jest to praca jelit i praca wątroby, mhm. dlatego że jedno to jest dostępność na przykład nieaktywnej postaci hormonu, czyli tego T cztery, które sobie dziewczyny badają, czy F T cztery, a druga sprawa to jest dostępność aktywnej postaci hormonu, który faktycznie będzie odgrywał tą rolę fizjologiczną dla nas, czyli F T trzy. I konwersja tak naprawdę tej nieaktywnej postaci w aktywną postać głównie zachodzi, rozgrywa się w jelitach i w wątrobie, dlatego że dla organizmu te Hormony są tak istotne, że w zasadzie większość komórek ma zdolność do tej konwersji, a główną, główny prym wiodą właśnie i, i jelito, i wątroba, czyli jeżeli tak naprawdę te dwa organy nie działają prawidłowo, to również może na przykład podnosić się nam poziom T S H, ponieważ organizm no nie, jakby nie uzyskuje prawidłowej ilości aktywnej postaci hormonu do, do, do działania.
Czyli znowu okazuje się, że do, drogą do dobrej pracy tyroksyny to jest jelita i wątroba, czyli to, co jemy, tak? Czyli
To, co jemy, ale też no, czasami są takie sytuacje, że ktoś na przykład rodzi się z nieprawidłowym składem flory bakteryjnej, która po prostu nie będzie mu sprzyjała, nie będzie mu pozwalała na prawidłowe funkcjonowanie, czyli można to zmoderować odpowiednią probiotykoterapią.
czy to można odpowiednią dietą zrewidować?
Ale też czasami są takie sytuacje, że nie wiem, ktoś brał bardzo dużą ilość niesteroidowych leków przeciwzapalnych i uszkodził śluzówkę jelitową, czyli czasami niekoniecznie to będą elementy, które są powiązane z dietą, ale dla pracy dobrej jelit i funkcjonowania tarczycy już będą miały ogromne znaczenie.
No właśnie, spośród rzeczy, które szkodzą tarczycy, wymieniasz między innymi długotrwałą hormonoterapię, prawda? Że jako jedną z takich rzeczy, które w efekcie mogą...
To znaczy nawet nie tyle, że, że ona, to ona będzie powodem, tylko jakby trzeba wziąć pod uwagę, że stosowanie antykoncepcji też będzie zmieniało nam po prostu gospodarkę tarczycową. To bardziej o to chodzi. Natomiast jeżeli jest na przykład długotrwała terapia hormonalna, to bardziej trzeba się przyglądać, jak pracuje nasza wątroba, czy ona jest w dobrej formie.
Wątroba. Mhm. A to jak, co to znaczy przyglądać się? Co powinnam?
Przyglądać?
Mhm.
No, tak naprawdę trzeba zbadać białka produkowane przez wątrobę.
Czyli co? Co dwa lata wykonuję kontrolnie badania białka, co rok?
Tak naprawdę no, możemy powiedzieć, że zobaczmy, jak one wyglądają, zobaczmy, jak ta e, wątroba sobie radzi. E, dlaczego? Dlatego, że oczywiście można by było powiedzieć, że rutynowo będziemy oznaczały próby wątrobowe, tylko próby wątrobowe jako tako nie powiedzą nam, czy my mamy do czynienia z, ze zjawiskiem impregnacji estrogenowej, która, która to właśnie ona może dość mocno zaburzać funkcje detoksykacyjne e, wątroby. I to jakby to nie będzie mechanizm, który będzie tyczył się każdej kobiety, e, która stosuje antykoncepcję. To po prostu to jest bardziej tak, że warto zrobić te białka, żeby się upewnić, czy przy tej długotrwałej antykoncepcji do tego mechanizmu po prostu nie, nie doszło i w razie czego usprawnić tą pracę wątroby.
A czy są jakieś takie rzeczy, co, co powinnam jeść albo czego nie jeść, coś powinnam zrobić, żeby usprawnić pracę wątroby? Co mi pomoże, biorąc?
Pracę wątroby.
Mhm. W celu oczywiście usprawnienia pracy tarczycy.
E, tak, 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 tak.
Mhm.
To znaczy tu od razu może mogę powiedzieć tak, że bardzo ważne są e, sulforafany, czyli związki, które pozyskujemy na przykład z gotowanych na parze karczochów, e, Brokułów, kalafiorów i tu od razu ktoś może zareagować, ale jak to? Przecież to są związki, które mogą reagować niekorzystnie na syntezę hormonów tarczycy. Okazuje się, że w momencie, kiedy one są stosowane właśnie w taki sposób, że nie są to produkty surowe, tak naprawdę to ryzyko minimalizujemy, więc te osoby też będą mogły te produkty zjeść, a na pewno dzięki temu, jeżeli faktycznie mają problemy z wątrobą, będą mogły się przyczynić do tego, żeby wprowadzić związki o ogromnym potencjale detoksykacyjnym bądź drenującym e, dla wątroby. Tym bardziej, że znów my te wszystkie związki, bo wiadomo, że tutaj mamy taką krótką rozmowę, e, my te związki wszystkie mamy też opisane, e, które związki korzystnie wpływają na drenowanie, które związki są świetnymi detoksykantami.
No tak, które warzywa, które owoce, bo to są...
Ma, mamy tak, mamy w naszej pierwszej książce.
Mhm. Na liście winnych, czy na liście grzeszników, którzy szkodzą pracy tarczycy, jest również bisfenol A. Dlaczego? Co on takiego robi?
Pewnie pozostałe również.
Mhm. No właśnie.
E, dlatego, że jest to związek, który strukturalnie bardzo przypomina e, kształtem, budową przypomina właśnie hormony.
Mhm.
I on może po prostu wiązać się z, re- z receptorami i bardzo silnie, no, tak naprawdę blokować te receptory, tak, i zaburzać po prostu gospodarkę hormonalną naszego organizmu. Więc często te kobiety tak naprawdę powinny eliminować wszelkie kontakt z plastikiem, tak? I to nie mówię tylko o, o butelkach plastikowych czy naczyniach do przechowywania plastikowych, które za-, zawierają po prostu bisfenole, ale na przykład też o pieczeniu w rękawach, bo zwróć uwagę, że często to też jakby jest, tak. jest coś, co jest wykorzystywane po prostu w kuchni.
Tak, z wielką taką, pamiętam, zbrodnią w wielu firmach, którą obserwowałam, było podgrzewanie w mikrofali jedzenia w plastiku.
Tak, ja to w ogóle, jak kiedyś podróżowaliśmy, byliśmy w Petersburgu, to co mnie bardzo u-, u-, uderzyło, widziałam dziewczynę, która kupiła sobie jakąś tam drożdżóweczkę, która była, wiesz, o, w tej folii. Ona w tym foliowej fo-, jakby opakowaniu po prostu włożyła to do mikrofalówki.
A rany boskie.
Więc faktycznie tego nie, to, to absolutnie te, takich rzeczy po prostu nie robimy.
Gotowanie też. Czyli w trosce o, wątro- o tarczycę również eliminujemy plastik z otoczenia. Nie gotujemy w torebkach kasz i ryżu i tak dalej. Wysypujemy z tego, żeby też nie mieć kontaktu. Też nie powinno się chyba, prawda, wody z butelek plastikowych.
No jeżeli jest taka możliwość, żeby, żeby wykorzystać inne, po prostu chodzi o to, żeby zminimalizować. Oczywiście nie chodzi o to, żeby wywracać swoje życie do góry nogami, w tym sensie, że jeżeli chce bardzo nam się pić, tak, to, to jeżeli jest możliwość zakupu w szklanej butelce, świetnie.
Ale mieć z tyłu głowy.
Natomiast tu bardziej chodzi o takie Elementy, na które na sto procent będziemy miały wpływ, czyli na przykład uniknięcie no, tego niepotrzebnego plastiku.
No tak, a najważniejsze i to, co jest codzienne, co, czym sobie szkodzimy pracy, szkodzimy swojej pracy tarczycy, to jest nasze jedzenie codzienne. Co jest takim najgorszym wrogiem tarczycy, co, co jemy ochoczo i często? W Polsce na przykład zwłaszcza.
Hmm. <laughs>
Co polskie kobiety, czym sobie szkodzą najbardziej?
O matko, to jest trudne pytanie, bo, bo łatwiej by mi było powiedzieć, co się na pewno bardzo dobrze sprawdzi.
Ale
Można powiedzieć, że to będzie taki slogan, że znów takie to przetworzone jedzenie e, będzie takim
<laughs> co to jest przetworzone jedzenie tak naprawdę?
przetworzone.
Mhm.
To znaczy, to są produkty na przykład gotowe, które kupujemy w supermarketach. To są produkty, które są bogate, tak, tłuszcze, tak, może być, tak, może być tłuszcz właśnie utwardzony, może być bogactwo syropu glukozowo-fruktozowego, może być olej palmowy, konserwanty, dokładnie, pestycydy, tak.
Które zawierają tłuszcz, który jest najtańszy i on jest transem utwardzonym. Mhm. Oraz konserwanty, czy jakieś produkty, które dają kolor. Mhm.
Tak, to będą związki, które na pewno, faktycznie masz rację, tutaj chyba najlepiej powiedzieć, że dla osoby, która ma problemy z tarczycą, niech ta dieta będzie po prostu hipotoksyczna, czyli jak najmniej takich związków toksycznych, które mogłyby zaburzać nam konwersję hormonów tarczycy.
Czyli jak najmniej, mhm. Czyli naturalne. Wracamy do kuchni babci, tak? Mhm.
Mam nadzieję, że to ta.
A co w takim razie, co jeść, żeby poprawić pracę tarczycy?
<laughs> E, Właśnie dobrze by było, żeby jeżeli wybieramy mięso, żeby mie- mieć pewność, że jest z dobrych źródeł.
Jak sobie radzić? Mhm.
Jeżeli wybieramy ryby, to to samo, czyli kupować ryby z, z certyfikatami. Jeżeli chodzi o warzywa, owoce, no to świetne będą wszystkie te, które mają taki silny potencjał detoksykacyjny, różnego rodzaju zioła aromatyczne, one są świetne, bo one są antyseptyczne, na przykład rozmaryn, tymianek, oregano, bazylia, to będą właśnie takie przyprawy, tak, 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 dokładnie, tak, one wszystkie będą nam sprzyjały.
Na przykład. Mhm. Rozmaryn. Mhm. Przyprawy, cynamowy, kardamony, goździki, dużo. Mhm. Cynamon cejloński najlepszy, piszesz. Mhm. Mhm.
Tak, ale też imbir, wszystkie te związki, które mają po prostu silne działanie antyoksydacyjne.
A warzywa surowe czy duszone, czy pieczone?
No właśnie, właśnie w przypadku tych osób chyba najlepiej, żeby to były warzywa gotowane na parze.
No właśnie, to się... Mhm. I w jakich temperaturach? To tam mówiłaś pięćdziesiąt, siedemdziesiąt.
No tak właśnie do pięćdziesiąt do osiemdziesięciu stopni.
Okej, okej. Każde warzywa? Wszystkie warzywa?
Jeżeli właśnie to będzie poddane takiej obróbce, to myślę, że może to być jak najszersza grupa. Ja bym też przede wszystkim zwróciła uwagę też na prawidłową podaż jodu i prawidłową podaż białka w diecie. No bo znów, jeżeli my, bo białko i jod, czyli białko, czyli ta tyrozyna, którą stamtąd będziemy pozyskiwały, i jod, no to będą pierwsze czynniki podstawowe do, do syntezy tych hormonów tarczycy.
Ile tego białka powinniśmy? Dla kobiety, która waży sześćdziesiąt kilo, ile tego białka powinno być?
O matko, to już tak matematycznie, ale po, najprościej powiem, że dla zdrowej osoby Powiedzmy tak osiem dziesiątych grama na kilogram masy ciała.
Kilogram.
Natomiast im jesteśmy starsze, to uwaga, potrzebujemy więcej białka. I to jest też ogromnie ważne, bo zwróćcie uwagę, że dużo kobiet na pewnych etapach, mając różnego rodzaju dolegliwości zdrowotne, zaczyna eliminować białko z diety. I tego nie możemy robić.
Mówi się, że my jesteśmy przebiałczeni, mamy za dużo białka.
No więc dlatego tu trzeba bardzo uważać, czy to na sto procent jest pogląd globalny, bo ja też jakby spotykam się z bardzo dużą ilością kobiet, które mają problemy zdrowotne, e, spore i są wegankami.
Czy każdego to dotyczy?
Jeśli są niedożywione i mają deficyty e, e, odpowiedniej ilości protein, będzie im po prostu brakowało albumin i prealbumin. I można to zbadać, tak można to pokazać.
Czyli to, co jest w białku zwierzęcym, tak?
Tak, a poza tym warto w takiej sytuacji upewnić się z dietetykiem klinicznym, mhm. czy właśnie ta równowaga makroskładników u nas jest zachowana, bo jednak ta podaż białka u kobiety na przykład w okresie okołomenopauzalnym, miks, robimy tak, jeden do jeden, tak, dokładnie.
Białka roślinnego i zwierzęcego. Mhm. Jeden do jeden. Mhm.
Powinna rosnąć nawet do, u seniorów aż do jeden i dwie dziesiąte grama na kilogram masy ciała.
Senior to jest po jakim?
No powiedzmy sobie już tak po sześćdziesiąt.
Po sześćdziesiątym roku życia. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję Marto, bardzo dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Po więcej zapraszam na naturalnie o zdrowiu kropka p l. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.